Wygraliśmy zieleń.
Wygraliśmy gwiazdy.
Wygraliśmy bezpieczeństwo.
Wygraliśmy tożsamość.
Zgłoś swój projekt. Zmieniaj swoje miasto.
Leclerc.
Wiem, że kupuję najtaniej, na przykład patelnia Tefal za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, szampon Timotej tylko sześć dziewięćdziesiąt pięć, herbata ekspresowa Lipton jedynie siedem sześćdziesiąt pięć.
Leclerc.
Hala widowiskowo-sportowa nie może zostać wybudowana w zaplanowanym wcześniej miejscu. Poprzednie władze o tym wiedziały, mówią rządzący dziś Radomiem. Mieszkańcy z Mieszka Pierwszego piętnaście otrzymali kolejne wezwania do zapłaty zaległości, o które teraz się sądzą. To nękanie, mówią. Czym palą radomianie zimą? Nie zawsze właściwym opałem. Są mandaty. Czwartek, piątego lutego, Tomasz Giska, witam Państwa i zapraszam na Teledziennik. Andrzej Kosztowniak zostawił po sobie kukułcze jajo, mówią przedstawiciele władz miasta i ujawniają raport z kontroli dotyczącej budowy hali widowiskowo-sportowej w Radomiu. Z dokumentu wynika, że hala nie może powstać w miejscu, w którym została zaplanowana ze względu na roszczenia osób wywłaszczonych z gruntów pod budowę. Andrzej Kosztowniak w odpowiedzi na zarzuty obecnej władzy mówi, że Platforma wpadła we własne sidła. Mimo kłopotów rządzący dziś Radomiem twierdzą, że hala powstanie i to szybko. Problem w tym, że na razie to deklaracje bez konkretów, bo szczegółów rozwiązania problemu władze na razie nie przedstawiają. Wykładamy karty na stół, mówią władze Radomia i prezentują wyniki raportu, który na wniosek prezydenta Radosława Witkowskiego przygotował Wydział Kontroli Urzędu Miejskiego. Wynika z niego, że już szóstego września dwa tysiące trzynastego roku wpłynął pierwszy wniosek o roszczenie w sprawie działek przy ulicy Zbrowskiego, gdzie miała być budowana hala widowiskowo-sportowa. szesnastego stycznia dwa tysiące czternastego roku wpłynął pełny wniosek z roszczeniami wszystkich właścicieli, a teren stał się sporny. Od ponad roku było zatem wiadomo, że bez przeprowadzenia długotrwałego postępowania administracyjnego i sądowego w tym miejscu hali budować się nie da.
Pan prezydent Andrzej Kosztowniak zostawił po sobie kukułcze jajo przez ten czas, gdy już miał pełną świadomość, że na tym terenie nie można budować. Nie zostały podjęte absolutnie żadne działania zmierzające do umożliwienia wybudowania hali sportowej.
Według byłego prezydenta Andrzeja Kosztowniaka zarzuty są bardziej polityczne niż merytoryczne, bo zgodę na budowę hali Urząd Miejski wydał już na początku roku dwa tysiące czyli przed zgłoszeniem roszczeń byłych właścicieli. A gdyby w dwa tysiące trzynastym roku rząd Platformy, a dokładnie minister sportu, udzielił dotacji na budowę hali, teraz zdaniem Andrzeja Kosztowniaka nie byłoby problemu.
Nie byłoby w ogóle żadnej dyskusji. Ona by rozpoczęta była w dwa tysiące trzynastym roku i to, co zostało nazwane kukułczym jajem, nie byłoby podrzucone nikomu. No niestety dzisiaj Platforma Obywatelska wpadła w sidła, które sama zastawiała.
Pomimo niewyjaśnionej sytuacji z gruntami pod halę, nowe władze miasta twierdzą, że obiekt powstanie zgodnie z deklaracjami, także tymi przedwyborczymi.
Dziś, proszę Państwa, mogę powiedzieć jedno i z pełną odpowiedzialnością. Przeszłość odcinamy grubą kreską. Nie chcemy absolutnie doprowadzać do przekomarzania się, do rozliczeń, kto e, czego nie dopełnił.
Władze miasta deklarują, że mają rozwiązanie problemu lokalizacji budowy hali. Jakie? Tego nie precyzują. Zapowiadają tylko, że projekt obiektu się nie zmieni, a dokładną koncepcję przedstawią w ciągu kilku najbliższych tygodni.
Naprawdę nie wyciągniecie Państwo od nas dzisiaj nawet pół zdania na temat lokalizacji, bo nie chcemy zaszkodzić temu projektowi.
Na razie prezydent Radomia powołał zespół, który zajmie się budową hali. Prezes Mosiru Piotr Kalinkowski będzie odpowiedzialny za przygotowanie i złożenie wniosku o dofinansowanie inwestycji do Ministerstwa Sportu. Współpracę z ministerstwem koordynował będzie szef kancelarii prezydenta Mateusz Tyczyński. Wiceprezydent Konrad Frysztak będzie odpowiadał za koordynację pracy urzędników miejskich, bo w inwestycje zaangażowanych będzie wiele wydziałów radomskiego urzędu.
Pozwólcie nam jeszcze w tej sprawie działać. Pozwólcie jeszcze na kilka tygodni spokoju, ponieważ projekt jest dla nas ważny, ale też jest bardzo trudny w realizacji, chociażby ze względu na stratę czasu, która została podyktowana podejmowaniem niewłaściwych decyzji przez ostatnie półtora roku.
Budowa hali ma kosztować około osiemdziesiąt milionów złotych. Wniosek o dofinansowanie inwestycji ma być złożony do Ministerstwa Sportu już w połowie marca. O jaką kwotę chodzi dokładnie? Na razie nie wiadomo. Władze Radomia deklarują tylko, że będą się ubiegać o najwyższą możliwą dotację i powołują się na przychylność premiera i ministra sportu, deklarowaną podczas kampanii samorządowej, a potwierdzoną także obecnie. Władze Radomia liczą, że już w sierpniu dojdzie do podpisania umowy na dofinansowanie budowy radomskiej hali widowiskowo-sportowej. Miejska spółka administrator ma nowego wiceprezesa. Dziś Rada Nadzorcza odwołała z tego stanowiska Ryszarda Wiosnę. Zastąpił go Lech Barszcz. Drugim wiceprezesem administratora, to dla przypomnienia, jest były wiceprezydent Radomia Igor Marszałkiewicz. Jesteśmy nękani, mówią mieszkańcy z ulicy Mieszka Pierwszego piętnaście. Lokatorzy otrzymali kolejne wezwania do zapłaty zaległych rachunków i dziwią się temu, bo w sprawach tych zaległości toczą się sprawy w sądzie. Pytają zatem, po co wysyłać wezwania w sprawach jeszcze przez sąd nierozstrzygniętych. Miejski Zarząd Lokalami, który wezwania wysyła, tłumaczy, że to standardowa procedura windykacyjna.
To jedno z wielu wezwań do zapłaty, jakie otrzymali lokatorzy z bloku Mieszka Pierwszego piętnaście. W wezwaniu są informowani, że w przypadku braku uregulowania zaległości sprawa zostanie skierowana do sądu.
Mieszkańcy dziwią się Miejskiemu Zarządowi Lokalami, który wysłał wezwania, bo już raz takie wezwania otrzymali i wielu z nich się od nich odwołało. I teraz sprawy toczą się przed sądem. Mieszkańcy pytają zatem, po co kolejne wezwania, jeśli sprawy są w toku, a sąd nie wydał wyroków.
sto trzydzieści jeden takich pism zostało do nas przysłanych. I co niektórzy z tych osób już mają zajęcia komornicze i ponownie są wzywani do zapłaty, więc to ja, ja nie rozumiem, czy tam w tym M Z L-u nie ma kto co robić, czy tam są osoby, które w ogóle nie myślą i, i czy to jest celowe nękanie nas.
Nie nękanie, a standardowa procedura windykacyjna, twierdzi wicedyrektor Miejskiego Zarządu Lokalami. Maciej Kosowski twierdzi, że wezwania otrzymali także ci, którzy zalegają na przykład z czynszem. Potwierdza także, że wezwania kolejny raz otrzymały osoby, które sądzą się już z M Z L-em.
Mieszkańcy no, m-, m-, czują się jak się czują z, i wynika to z niezrozumienia sytuacji. Nasze działania wynikają z, ze zwykłej procedury windykacyjnej. My musieliśmy te wezwania wysłać, gdyż było to naszym obowiązkiem. Wzywając do yy, zapłaty, utrzymujemy w mocy jakby naszą dotychczasową tutaj decyzję.
Wicedyrektor Kosowski twierdzi, że brak ponownych wezwań mógłby skutkować przedawnieniem spraw, dlatego pisma poszły.
W tej kwestii spornej oczywiście wypowie się ostatecznie sąd i to od niego będzie zależało, jaka będzie ostateczna, jak się ostatecznie rozstrzygnie ten spór.
Do tej pory zapadł jeden wyrok w sprawie. Sąd przyznał rację mieszkańcowi z Mieszka Pierwszego piętnaście. Ostatnio miała odbyć się sprawa kolejnych pięciu lokatorów, ale sąd zdecydował o odroczeniu tej sprawy do czasu rozstrzygnięcia rozpoczętego już procesu, w którym stroną jest Grażyna Gołosz. Lokatorka z Mieszka Pierwszego piętnaście zwraca uwagę na jej zdaniem dziwne decyzje podejmowane w toku procesowym.
Najdziwniejszą rzeczą to było to, że na ostatniej mojej sprawie czternastego stycznia mecenas M Z L-u złożył wniosek dowodowy o powołanie biegłego celem przeprowadzenia ekspertyzy wodomierza, który został po wymontowaniu zutylizowany, więc to jest dla mnie niecho-, nienormalne.
Konflikt pomiędzy lokatorami z Mieszka Pierwszego piętnaście a Miejskim Zarządem Lokalami, który zarządza tym budynkiem, rozgorzał w dwa tysiące dwunastym roku. Wówczas mieszkańcy otrzymali pisma z informacją o tym, że mają dopłaty do rachunków za wodę i centralne ogrzewanie. Niektórym naliczono dopłaty rzędu kilku tysięcy złotych. Mieszkańcy nie godzili się na te dodatkowe opłaty. Poprzednia Rada Miejska powołała komisję, która sprawę zbadała i w niektórych aspektach przyznała rację lokatorom. M Z L twierdzi jednak, że dopłaty naliczono właściwie. Konflikt rozstrzygnie sąd.
Radomianin Andrzej Pecka został wicedyrektorem dyrektora generalnego Służby Więziennej w Polsce. Podpułkownik Pecka rozpoczął pracę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w krakowskim areszcie. Pracował także w radomskim więzieniu. Pełnił także służbę w Biurze Prawnym Centralnego Zarządu Służby Więziennej. Ostatnio był pełnomocnikiem dyrektora generalnego Służby Więziennej do spraw przeciwdziałania korupcji w Służbie Więziennej.
Plastikowe butelki, buty, puszki, lakierowane płyty. Pomysłowość radomian nie zna granic. Nieważne czym, ważne by było ciepło, ale też i oszczędnie. Niektórzy mieszkańcy w zimę palą czym popadnie. Straż Miejska kontroluje i sypią się mandaty.
Czarny, gryzący dym o bardzo nieprzyjemnym zapachu to może być znak, że ktoś pali czymś, czym palić nie powinien. W ramach akcji Czysty Radom radomscy strażnicy miejscy sprawdzają, czym w zimę palą niektórzy radomianie i nie wszyscy wykorzystują węgiel czy inny właściwy opał.
Pierwsze kontrole pokazały, że palą śmieciami. Te pierwsze interwencje, które już odbyliśmy, pokazywały, że mieszkańcy spalali śmieci, w tym puszki, w tym butelki plastikowe, buty gumowe oraz płyty lakierowane. Pierwsze mandaty już zostały wypisane.
Mandaty się sypią, bo palenie śmieciami nie służy ekologii. Może być także niebezpieczne. Przy spalaniu niektórych rzeczy mogą wydzielać się niebezpieczne substancje. Dlatego strażnicy apelują do radomian o zgłaszanie informacji o podejrzanym dymie z komina.
Czekamy na sygnał od mieszkańców. Jeżeli ktoś zauważy, że z posesji obok, od naszego sąsiada wydobywa się czarny, gryzący dym, yy, możemy przedzwonić pod bezpłatny numer telefonu dziewięć osiem sześć, taką interwencję zgłosić, Straż Miejska przyjedzie i na miejscu sprawdzimy.
Na prywatną posesję strażnicy miejscy mogą wejść w godzinach od szóstej do dwudziestej drugiej na teren firm przez całą dobę.
Dwa nowe wydziały rozpoczęły pracę w Mazowieckiej Komendzie Wojewódzkiej Policji z siedzibą w Radomiu. Są to wydziały do walki z przestępczością narkotykową i do walki z cyberprzestępczością. W dwóch pionach Komendy Kryminalnym i Prewencji funkcjonuje w sumie dwanaście wydziałów.
Oba nowo utworzone wydziały należą do pionu kryminalnego Komendy Wojewódzkiej. Wydział do walki z przestępczością narkotykową funkcjonuje już kilka miesięcy.
Czym więcej narkotyków zabierzemy z rynku, tym mniej ich na tym rynku będzie. Myślę, że już pierwsze efekty pracy tego wydziału widać. W ubiegłym roku udało nam się zabrać przestępcom ponad piętnaście kilogramów amfetaminy, ponad trzydzieści kilogramów marihuany.
Najmłodszym wydziałem jest Wydział do Walki z Cyberprzestępczością, utworzony w grudniu ubiegłego roku.
Duża liczba przestępstw przenosi się do internetu. Internet stał się w tej chwili jak gdyby narzędziem powszechnego użytku i w związku z tym musimy wychodzić naprzeciw tym zagrożeniom. Wydział jest w formie, w fazie organizacji.
W Komendzie Wojewódzkiej cały czas działa komórka, która umownie nazywana jest Archiwum X. Policjanci tej komórki zajmują się niewykrytymi sprawami z lat ubiegłych, a w szczególności niewykrytymi zabójstwami.
Gra i koncertuje od dwudziestu lat. Już jutro zatem koncert szczególny, bo jubileuszowy. Z okazji dwudziestolecia istnienia wystąpi radomski Big Band Mundana. Będzie klasycznie, swingująco, ale też i dynamicznie. Nie zabraknie oczywiście muzycznych gości.
To zdjęcie z ostatniego koncertu Big Bandu Mundana zorganizowanego w Radomiu. Wówczas z muzykami wystąpił utalentowany gitarzysta Michał Trzpioła. Muzyk będzie także jednym z wielu gości jutrzejszego koncertu Big Bandu Mundana, koncertu bardzo specjalnego, bo jubileuszowego.
Widzicie Państwo, nabieram głęboki oddech, żeby sensownie powiedzieć. dwadzieścia lat, dwadzieścia lat Big Bandu Mundana, koncert jubileuszowy, dwuczęściowy, jeden nawiązujący do starego, tradycyjnego swingu amerykańskiego, no oczywiście inaczej może być nie może. Druga część to jest koncert z naszymi gwiazdami, które to z Big Bandem grały w cyklu koncertów Radomscy muzycy z Big Bandem Mundana.
dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku to ważna data dla pana Zbigniewa. Wówczas z jego inicjatywy przy radomskim amfiteatrze powstał Big Band Mundana. Przez lata zespół grywał na wielu scenach i festiwalach. W pamięci zapadły te imprezy, na których Big Band doceniano, ale też i koncerty komercyjne.
Tak to się stało, że znalazł się taki, który nie miał roboty, więc sobie przysporzył, ale mam nadzieję, że ku pożytkowi publicznemu. Najważniejsze imprezy, najważniejsze to były pewne i festiwale. Złota Tarka, czy ostatni festiwal jazzu Dixielandowego, bo tak to było nazwane na Słowacji. Oczywiście po drodze jakieś komercyjne imprezy dla firm również zagranicznych. Najbardziej mi utkwiła impreza dla Chińczyków.
Przez dwadzieścia lat istnienia przez Big Band Mundana przewinęło się około siedemdziesięciu muzyków. Dziś, jak mówi Zbigniew Bidziński, skład jest ukształtowany, a muzycy czują swing i świetnie go grają.
Iskrzy na próbach, ale iskrzy bardzo pozytywnie. Każdy wnosi coś od siebie. Mamy muzyków, których, którzy poobijali się w różnych zespołach estradowych, więc jest doświadczenie. Dużo wnoszą do tego zespołu.
Koncert z okazji dwudziestolecia istnienia Big Bandu Mundana odbędzie się jutro o godzinie osiemnastej w sali koncertowej Urzędu Miasta. Bilet wstępu na to wydarzenie kosztuje dwadzieścia złotych.
I tą informacją, muzyczną informacją kończymy dzisiejsze wydanie Teledziennika. Życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.
Wiem, że kupuję najtaniej, na przykład kawa rozpuszczalna Jacobs Velvet za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, kilogram udźca z indyka jedynie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, szynka bez kości tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Leclerc.
Twój jeden procent wystarczy, by pomóc. Przeznacz go na rzecz Radomskiego Schroniska dla Bezdomnych Zwierząt. Szczegóły na stronie w w w kropka r t o z kropka p l. K R S dwieście dziewięćset trzydzieści trzy.
Sponsorem informacji sportowych jest firma Provident, oferująca szybkie pożyczki gotówkowe.
Sponsorem sportu jest Polskie Centrum Handlowe Korej. Ponad trzysta pięćdziesiąt polskich sklepów zaprasza na udane zakupy.
Sponsorem wiadomości sportowych jest Leda Sport w Radomiu, dystrybutor sprzętu rehabilitacyjnego, siłowego oraz trofeów sportowych.
Cerrad Czarni nie dali rady Zaksie Kędzierzyn-Koźle. Radomianie przegrali zero do trzech. Po meczu nie brakowało jednak opinii, że gdyby Cerrad Czarni wygrali pierwszą partię, cieszyliby się ze zwycięstwa w całym spotkaniu.
Prowadzimy dwadzieścia cztery dwadzieścia jeden w pierwszym secie i mając trzy setbole nie wykorzystujemy, robimy łatwe błędy, nagle głupiejemy, jest piłka przychodząca, atakujemy, z drugiej piłki przychodzącej też przebijamy za darmo. No wielka szkoda, bo może rzeczywiście mogłoby tak by być, że wygrywając jeden zero my byśmy grali inaczej i Zaksa by grał inaczej. Tego się nie dowiemy.
Radomianie zmarnowali szansę na wygranie pierwszej partii i doszło do dramatycznej końcówki. Zaksa zwyciężyła dopiero trzydzieści sześć do trzydziestu czterech.
Liczyliśmy na jakąś zdobycz punktową. Pierwszy set wskazywał na to, że jesteśmy w stanie powalczyć o zwycięstwo w tym meczu i, i niestety jeden przestój w końcówce pierwszego seta dwadzieścia cztery dwadzieścia jeden. Out, blok, blok i wszystko się odwraca. No, walczyliśmy, ale zabrakło czego, tego czegoś, a nie jestem w stanie powiedzieć czego.
Drugi set też był wyrównany, ale w końcówce lepsi okazali się goście, zwyciężając dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech. Trzecia partia też należała do zespołu z Kędzierzyna-Koźla. Zaksa triumfowała dwadzieścia pięć do dwudziestu jeden.
Mecz był niezły, stał na niezłym poziomie, ale mam duże zastrzeżenia do swojej drużyny, bo nie byliśmy tak zdeterminowani i nie byliśmy tak pazerni na, na punkty, na, na zwycięstwo, jak chociażby w Rzeszowie czy z Jastrzębiem. Trochę tej determinacji mi dzisiaj brakowało u większości moich zawodników.
Radomianie zagrali gorzej niż w meczu przeciwko Jastrzębskiemu Węglowi. Zaksa pokazała się jednak z dobrej strony.
Mają kim grać. Ta drużyna jest stworzona po to, żeby walczyć o medale. Zobaczymy. No, nie, spokojnie jeszcze podchodzimy do tego wszystkiego, ale szkoda, szkoda tego meczu absolutnie.
Rywalizująca z Cerrad Czarnymi o ósme miejsce Politechnika Warszawa niespodziewanie przegrała u siebie z Indykpolem Olsztyn zero do trzech. Drużyna Broni rozegrała kolejny sparing. Po porażce trzy do sześciu z Oskarem Przysucha tym razem pokonała Orła Wierzbica jeden do zera. Broń zagrała lepiej niż w sobotę, ale na dobrą formę trzeba jeszcze poczekać. Decydującego gola zdobył Paweł Ankurowski. W najnowszym rankingu Polskiego Związku Tenisowego numerem jeden w Radomiu jest wciąż Weronika Domagała. Zajmuje ona trzydzieste drugie miejsce w kraju. Wracająca do zdrowia po kontuzji Aleksandra Buczyńska jest na trzydziestej szóstej pozycji. Na setnym miejscu związek klasyfikuje radomiankę Julię Ciurę. W grze deblowej najwyżej z radomianek jest dziewiąta w klasyfikacji Aleksandra Buczyńska. Z kolei Weronika Domagała zajmuje dwunaste miejsce.
Piłkarki ręczne A Z S E U S T zagrają w ćwierćfinale Mistrzostw Polski Juniorek. Początek turnieju w piątek. Radomianki trafiły do grupy razem z K P S M O S Jelenia Góra, Dwójką Łomża i Vistalem Gdynia. Do fazy półfinałowej awansują dwa najlepsze zespoły z każdej z czterech grup ćwierćfinałowych.
Sponsorem prognozy pogody jest Centrum Fotodepilacji i Fotoodmładzania Expelos. w w w kropka expelos kropka p l.
Sponsorem pogody jest Trafika oraz nowo otwarte sklepy Jaskinia Skarbów Bibeloty.
Region Radomia będzie znajdował się na skraju rozległego układu wysokiego ciśnienia z ośrodkiem nad Irlandią. Z północy będzie napływało chłodne i umiarkowanie wilgotne powietrze pochodzenia arktycznego. Zachmurzenie umiarkowane, pod koniec dnia bezchmurnie. Widzialność bardzo dobra. Wiatr z północnego wschodu i północy umiarkowany, okresami wzrastający do dość silnego, będzie wzmagał odczucie chłodu. Temperatura minimalna w nocy do minus siedmiu stopni Celsjusza, maksymalna w dzień do minus jednego stopnia. Ciśnienie dzisiaj w Radomiu wolno rosło i po południu wynosiło tysiąc hektopaskali. Jutro prognozowany jest dalszy powolny wzrost ciśnienia. Warunki biometeorologiczne niekorzystne, a drogi, uwaga, śliskie. W sobotę w Radomiu nieco cieplej. Zachmurzenie duże z przejaśnieniami. Temperatura maksymalna w dzień do około zera stopni Celsjusza. Nastąpi spadek ciśnienia, a warunki biometeorologiczne będą niekorzystne. Uwaga, drogi śliskie.